Lecą do mnie. Jest.
Pięknie.
Ja nie mam nekro, ja plankton.
A to...
Pierdol. Wlos tu, wlos tu. Nie wychylaj mu się pierwszy. Niech wylezie on. Bo to będzie... On pilnuje tych drzwi. Ciepie. Dobrze. Uf.
No i dziękuję, teraz możemy zawalczyć. Idę ja ta.
Jaki cud. Pięknie. Ciul, ale knockout. Dwóch zabił. Daniel. Tyś
No
Mnie zabił, była
to ciepnął i on...
kurwa mać.
trująco mnie zabiła, ty. Tam chyba cały team już leży, tam nie ma nikogo.
Jest, jest. Chociaż nie wiem.
Jest, leopard wziął.
Kurwa.
A tyś ciepnął ładnie, to tu żeś ciepnął, a tu ten.
Mnie trująco zabiła, bo to...
Cie.
No, spróbuj może.
Czekaj, tu będzie...
On na górze siedzi tam, wiesz? Tam, dokładnie w tym oknie, tam po lewej. O tam. Tamtąd to mnie zajebał.
Budź go, budź go.
Je.
Co?
Dziwne w chuj, nie? Uhu!
<laughs>
Zabiliście?
Ta, głowa.
Jednego, no.
Okej.
Ale widziałeś, to teraz było trudniejsze niż kurwa przed tym się wydawało.
Bez kitu.
No.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, może teraz ściąga, wyjdzie. Daj w sumie, daj mi oko, no.
Leży.
Co za dziadostwo, kurwa.
Kurwa, co to było?
Co? To był hit, ja to teraz nagrom, nie? Odłamkowy wrzucił do środka, on się odbił z powrotem, a ciebie też to dostało.
Co to było, ty? No normalnie zajebał mnie ten pirat. Midazolam 5 mg.
Ja
Jak on to kurwa zrobił, ty?
Patrz ten knockout, nie? To jest śmieszne. To ja rzucił odłamkowy, normalnie miałem trajektorię białą, a potem ten odłamkowy spadł.
No kurwa, widownik.
Co? Ten odłamkowy spadł, nie? Wzięło mi dużą kreskę, a drugą kreskę mi beczka. Jest tu. Ale majt.
Biegna, biegna.
Kurwa, dwójeczka lecicie?
Nie, trójka.
Patrz!
Tu jest za płotem.
Widzę go, widzę go, widzę go. Jest tu w kukurydzy.
Dostał.
Biegnę z drugiej strony.
Jak dwójka, wy nie widzicie, ile ludzi jest w imprezie? Co wy?
No mówię, tam jest jakaś wiocha czy coś.
A kuku! <laughs>
Nie no.
<laughs>
Co za luj! Jak ja mu z kuszy naklatał między kukurydzą, a ja podbiegł i o pierwsze się majtnął i on puścił te krwawienie i się przewrócił chłopak. A
A
To im nie
ja.
to co, w dwóch byli?
poszło, kurwa. Chyba tak, no na razie tylko jest dwóch.
No to trzeba ich polić. Jest butla, odsuń się, Łukasz.
Otwieram tutaj, co?
Głowa.
Leży znowu.
Dobrze.
Ładnie.
Jeden przy moście. Puszuje mi most.
Rzuca ci.
Tu jest. Głowa.
Bania.
Leży, leży. Jeszcze jeden będzie.
Super.
Będzie jeszcze jeden.
No jeszcze gwiazda został. Podpal ich, pa, masz lampę.
Poza aligatorem.
Tam jest.
Tak, widziałem.
Widzicie?
Co jest? Czemu puściłem te strzały?
Jeden jest pomiędzy.
Gdzie jest Agalitor?
Główka.
Jeden leży.
Uppercut.
Ja puszuję, drugi jest tu po lewej.
Nie, tak nie. Normalnie jak podbiegnie, to so. Normalnie go wal. Patrz!
Jebie, skąd? Przez ściana, skurwiel.
Co to było?
On mnie widział, ja?
Jak on to następny?
Hej, ja się schował za drzewo i dostał szlak. Co to jest? Quintonix. Co to ma być, ty?
Dobrze.
Zabił się.
Ja. Został jeden chyba, ja?
Ostatni biały.
Ale czemu mnie nie podnosisz? To są leża. Poplon.
Krwawisz, synu! Tyś go jeszcze dobił.
No i kurwa nareszcie.
A jomu, te, on... To jest dziwne, ten gościu był po 2 kilach, a jomu na klota teraz z małej kuszy, kurwa, bełtym. No to ja miał to samo przed tym, jego do mnie, to jest niemożliwe. Ciul, tu skrzynia była.
O.
Co to